No cześć. Kilka dni temu mówiłem o strefach ostrości w A7. Zobaczcie, to ten odcinek. Dzisiaj o trybach ostrości. W A7 jest ich kilka. Zobaczcie. Pojedynczy autofokus, automatyczny autofokus, ciągły autofokus, autofokus oznaczony DMF i manualny autofokus, czyli automat nieautomatyczny. Zacznę od końca, czyli od trybu manualnego. Jak sama nazwa wskazuje, wyłączane są wszystkie funkcje automatyczne aparatu. Ostrość na obiekcie ustawiasz sam, za pomocą najczęściej tego pokrętła lub podobnego pokrętła w obiektywie. Manualne ustawianie ostrości daje znakomite rezultaty fotografii produktowej, kiedy obiekty się nie ruszają, fotografii krajobrazowej, kiedy obiekty mało się ruszają. Manualny tryb ostrości może być problematyczny przy szybko zmieniających się scenach, na przykład na koncercie czy na jakimś wydarzeniu, gdzie ludzie szybko przemieszczają się, chociaż wprawny fotograf również znakomicie sobie poradzi i bardzo często nawet wtedy woli tryb manualny od autofokusa, dlatego że ma absolutną pewność, że to on wybiera główną postać swojego kadru.